Hejka, jest 13 grudnia, a my zaczynamy trzeci vlogmas. Będzie taki mega chillowy weekend i to będzie vlogmas w sumie z tego tylko weekendu. I w sumie nie będę robić prawie nic. Może ewentualnie sobie posprzątam w pokoju i tak naprawdę będę chillować, może sobie coś oglądnę, jakiś film czy coś takiego. Jutro idę z Wiką na siłownię. Też nawet nie mam się czego uczyć, bo w następnym tygodniu mamy w sumie tylko kartkówkę z matmy, to ewentualnie tego, ale tak to już nie mamy nic. Do Wigilii klasowej też nic nie muszę robić, bo robiłam w sumie 2 lata z rzędu i jeszcze do tego kupowałam choinkę, więc ogólnie rzeczami na Wigilię klasową zajmują się inne osoby. Także ja mam luz i nie muszę nic kupować, więc na pewno coś Wam chcę nagrać, na pewno z Wigilii klasowej, więc jakiś urywek z następnego tygodnia też Wam nagram. I jeszcze idę do dziewczyn na noc, w sensie do Wiki idziemy z Mają na taką świąteczną nockę, taką, wiecie, mega girly nockę. Na pewno chcemy zrobić, wiecie, takie świeczki. Jak znajdę, to pewnie gdzieś tutaj Wam wkleję jakieś filmiki albo zdjęcie, jak to wygląda, bo widziałam na TikToku, że wiecie, macie takie zwykłe świeczki, takie białe. Do tego kupujecie, wiesz, takie malutkie świeczki, takie rozpuszczacie je, w sensie trzeba je zapalić <laughs> i one się tam, wosk się rozpuszcza i takimi patyczkami robicie sobie jakieś takie wzorki. I to może być fajne na prezent też, ale tak, żeby sobie postawić i coś takiego, to wydaje mi się, że to będzie spoko, także to będziemy robić, pewnie oglądniemy sobie jakiś filmik, coś sobie zjemy dobrego. Takie krótkie przedstawienie, co będzie w kolejnym vlogmasie i co będzie w tym vlogmasie. Więc co, zabieram Was do oglądania vlogmasa. Dobra, idziemy z wami za niedługo do sklepu i ogólnie ja kiedyś kupiłam sobie tą bazę z Sheina, bo mega dużo ludzi ją polecało. Ona chyba działa trochę jak ta z Elf. Nawet ma podobny kolor. I mega dużo ludzi ją używało i mówiła, że jest spoko. I ja ją zamówiłam i ona nagle zaczęła mi się ciastkować. I się czy dwa razy mi się tak ściastkowała, że po prostu wyglądało to okropnie. A teraz mam i nowy krem <clears throat> i tą bazę, więc mam nadzieję, że tym razem będzie git. I tego, no bo kurde, do niej też się powinno tak, wiecie. O! Się klei to. Więc mam nadzieję, że no i ręce też mi się w ogóle kleją. To jest ta obaza. Także no, mam nadzieję, że... O! Czekajcie, aż... Dobra, nie, to się nie trzyma. Dobra, poczekam, aż to wyschnie, może się wtedy przyklei. Dobra.
Dobra, już się odkleja, ale styl się mega klei. Także spróbujemy nałożyć podkład. No kurde, mam nadzieję, że jednak będzie git, bo no chciałabym używać tej bazy. Ale wydaje mi się, że jak ta będzie zła, to ta z Elf też będzie zła. W sensie zła do mojego podkładu, także zobaczymy. Się idę pomalować i wrócę do was później, jak się pomaluję. Albo wszystko zmyję, bo wszystko się ściaskuje. Więc szybko się spieszyłam, jak się pomalowałam. Tak w ogóle wygląda mój makijaż. To jest już po kilku godzinach, w ogóle rzęsa mi się odkleja już. Masakra, bo szybko się spieszyłam, bo jeszcze tata odwoziłyśmy z mamą na autobus. I zrobię wam haul zakupowy, bo nie nagrałam dużo przebitek tam ogólnie z tak jak byłyśmy w sklepach, ale kupiłyśmy całą siatę. Oczywiście nie wszystko jest z Action, ale jest kilka rzeczy z Rossmanna, z Sinsaya, z Action, z jakiegoś Tediego i z innych takich rzeczy i z Pepco jeszcze. Jest takie sklepy z pierdółkami, ale wam pokażę, co przynajmniej kupiłam. Ogólnie tam też są prezenty, więc to też wam pokażę. Mam nadzieję, że te osoby nie będą, powiem, co jest dla... Że mówię, że to jest dla ciebie, to skipnij. Skipnij tak o dobrą minutę, może dwie czy coś. No ale tak, pierwszą rzeczą to jest takie coś, to jest takie na babeczki na Nowy Rok. Myślę, że naprawdę fajne. To jest z Tediego, od razu wam powiem ceny. Z Tediego za 5 zł. Kolejna rzecz z Tediego są takie gąbeczki, bo moja mama jakieś tam rzeczy takie florystyczne robi w ogóle. Robiła jakiś dekupaż, coś takiego. I musiała właśnie mieć takie gąbeczki, więc sobie też takiego kupiła, bo ja od koleżanki jakieś tam pożyczała, więc sobie wzięła tym razem. Taki klej i on jest matowy, no i on jest też do dekupażu. A i to kosztowało też 5 zł, a to kosztowało 9,50. No to jest takie choinki, ciasteczka. I to jest w sumie na tą nockę z dziewczynami, co będziemy miały, tak żebyśmy mogły sobie zjeść. To jest takie, wiecie, do taki diamond painting, coś takiego. I to jest z Pepco. I to kosztowało 5,50. Rozumiecie to? 5,50. Ja w ogóle jestem w szoku, że to kosztuje tyle, jak to ma, wiecie, 40 na 40. To jest mega mało. Do tego są, wiecie, jest ten klej, jest takie o i to, no i są, wiadomo, jest ta cała mata i do tego jeszcze te kryształki. A były jakieś papugi z tego i właśnie były kwiatki, ale moja ciocia ma różę na plecach wytatuowaną, więc wydaje mi się, że to będzie fajne. Poza tym ona lubi takie rzeczy.
Więc mam nadzieję, że to jej się spodoba. Rzecz dla cioci to jest takie szmatki z Pepco. Takie w sensie nie szmatki, tylko takie, wiecie, ściereczki, żeby sobie powiesić czy na piekarnik, czy coś takiego. Taki świąteczny, taki o, takie i takie. No my w sumie mamy takie same, mama kupiła, więc ten, a i to kosztowało 5,50, a to kosztowało dycha. To jest szalik taki o, bo ona w sumie chodzi w szalikach, więc szalik, no i on kosztował dwie dyszki. Także też spoko. Dla wujka teraz taki kubek. Merry Christmas. A i ten kubek kosztował 10 zł. A i jeszcze z Pepco kupiłyśmy z mamą takie kolczyki. One były za 3 zł. Kartki dwie, mega słodkie. Takie, wiecie, prezenciki jakieś takie, no przepiękne i przecenione z dychy na 3 zł. Także uważam, że mega spoko, jak za tyle kolczyków. Mega git. Prezent dla jakby dziecka znajomej moich rodziców. Patrzcie, jaki słodki. Taki tył ma. Nie no, przepiękne jest. I kosztowało 14 zł, bo też było na promce. W ogóle teraz wszystko jest na promocjach, więc jak jesteście i chcecie coś kupić, chcecie dokupić prezenty i w ogóle jakieś takie rzeczy, lećcie, kupcie, idźcie do sklepu, bo są takie promocje teraz, że to jest hit, naprawdę. Dobra, i teraz będą rzeczy z Rossmanna. I tak, w Rossmannie kupiłam prezenty dla Mai i dla Wiki. Ogólnie my mniej więcej tak mówiłyśmy, co byśmy chciały dostać, więc to nie będzie jakieś wielkie zaskoczenie. Maja mówiła, a Wika tak średnio, więc na początku pokażę Wam dla Mai. Taki setting spray z Everybody London. On jest taki glowy, ma w ogóle takie kuleczki tu na dole, o. No on jest taki glowy. Mam nadzieję, że nie ma nic innego, bo wydaje mi się, że tylko to tam było. Taki spray. Nie wiem, czy to jest setting spray, czy to jest tylko ten. Mam nadzieję, że to jest to. Dla Wiki, bo my ogólnie robimy tak, że ja się składam z Mają na prezent dla Wiki i ja z Wiką dla prezent dla Mai, a dziewczyny się składają prezent dla mnie. Więc tak, to było dla Mai i resztę prezenty kupuje Wika. Więc tak. A cały prezent dla Wiki kupuję, bo to jest dla Mai, a cały prezent dla Wiki kupuję ja i Mają po prostu oddam kasę, bo ja miałam płacić gotówką. I wzięłyśmy taki o zestaw, bo ona na tych klasowych prezentach powiedziała, że ona chciałaby z tej serii szampon. Więc my stwierdziłyśmy, że dokupimy jej jeszcze do zestawu odżywkę i maskę do włosów. Na pewno się ucieszy, bo ona jest w ogóle w szale, że włosy, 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 więc na pewno jej się spodoba i jeszcze dokupimy jej pewnie jakieś słodycze i to będzie tyle, bo składamy się po 3 dychy na głowę, czyli razem na jedną osobę wchodzi 60 zł.
Także uważam, że mega spoko. I co? I jeszcze z Rossmanna, to już dla siebie kupiłam, więc dziewczyny już możecie oglądać. Piankę, bo już mi się kończy, moją ziajki. Mega spoko. No i płyn micelarny. Uważam, że to jest najlepszy płyn micelarny. Zmywa mi klej do rzęs, wszystko mi zmywa. Nic mi nie zostaje. Jest taki z olejkiem, jest dwufazowy. Co, mega mało się odzywałam dzisiaj, ale tak, byłam na siłowni, jak w sumie widzieliście. Byłam też oddać tą mgiełkę Mai i udało się zwrócić, ale muszę zamówić to jakby tego setting spraya przez internet, no bo nie ma w ogóle stacjonarnie tego dostępnego. Także no nie mamy w sumie jak tego kupić stacjonarnie. I wróciłam do domu, jestem z psem i będziemy ubierać choinkę i na pewno robić wianki z mamą. Leżałam, jadłam obiad, w sumie grałam w grę na iPadzie. Jeszcze szukałam dla rodziców jakichś tam rzeczy. I teraz będziemy ubierać choinki. Tu mamy lampki w ogóle, moją choinkę. Ale ja mam w sumie... Te lampki są takie kolorowe. Nie wiem w sumie, co z nimi zrobię, bo chciałam je powiesić. Ale tak tutaj gdzieś, ale nie wiem, czy to nie będzie za dużo już światełek, bo ja mam mega dużo światełek w ogóle w pokoju. <laughs> A to są takie na lampkę, takie o niebieskie. Zanim ubierzemy choinki, trzeba to posprzątać, bo jest lekki syf. Sprawdźmy może, czy one w ogóle działają. O! Działają. Wiem, co jeszcze dzisiaj kupiłam. Na pewno właśnie mówiłam, oddałam ten glowing spray Mai, ten z Everybody London. I kupiłam jeszcze w Action takie coś do włosów, bo ja to mam już jedno, ale w sumie to mi się kończy. I kupiłam drugie. Kurde, nie chcę mieć tego, ten, o. I to kosztuje niecałe 7 zł w Action i jest spoko, bo nie skleja włosów, a fajnie je ulizuje. Więc to jest spoko i to jest moje drugie już opakowanie tego. Takie. Nie było takich, wiecie, pimple punchy, one tam są fajne takie. Tylko były jakieś takie i one były droższe i jest tylko 10. Nie wiem, o co chodzi, ale są fajnie tak zaciskane, więc chyba sobie po prostu otworzę naraz. Albo pojedynczo. I po prostu włożę jedno w drugie, no bo po co mi dwa takie opakowania, jak mogę mieć jedno. O, i tu są takie serduszka.
O, takie. Ej, są takie jak w Stanach, że się tak rozrywa. Ej, mega zarąbiste. Szkoda, że jest ich tylko 10. What the hell w ogóle. Tylko tyle. Kumacie to? Mega gówno. Ja za to zapłaciłam, znaczy swoją drogą zapłaciłam 103,33, ale wiecie, sam fakt, nie wiem, za co zapłaciłam, za fajne opakowanie chyba. Kupiłyśmy jeszcze z mamą dla brata Kuby takie słodkie kapcie kapibary. No one są przesłodkie, on ma teraz w ogóle taką fazę na kapibary, że na pewno mu się spodobają. I wzięłyśmy trochę większe, bo jak mu delikatnie urośnie stopa, to będą też na niego dobre. A on ma taką stopę co ja, a dla mnie były git. Nawet były delikatnie, znaczy nie były delikatnie większe, tylko były takie fajnie, idealne, trochę większe, więc spoko. Takie o, no mega słodkie. I taką smyczkę dla mojego pieska na spacery. I ona kosztowała, a te kapibary kosztowały 35 zł. Tylko jak my w Pepco akurat mieliśmy jakiś rabat, więc one trochę mniej nas wyszły. Do tego właśnie tą smyczkę taką o, ona jest taka świąteczna, z takimi psami świątecznymi. I mamy takie wymiary, o, no bo Zołka jest mała. I to kosztowało 10 zł. Średnio widzicie, ale tu, tak w tym pudle, <laughs> są bombki, ale to nie są tylko moje bombki, tylko jeszcze bombki na choinkę, tą drugą tam u rodziców, więc trzeba sobie je przejrzeć, powyjmować moje bombki i będziemy dekorować moją choinkę. Ogólnie zamówiłam też mikrofonik, żeby było mnie lepiej słychać, ale no niestety nawet nie przyjdzie do końca vlogmasów. W sensie okej. Ma przyjść 25, 31 grudnia. Także no zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że i tak te rzeczy przyjdą i tak wcześniej. O, mamy taką ładną gwiazdę na czubek choinki. Ale to nie tej mojej, tylko tej w salonie. I co? Kurde, mam nadzieję, że mi przyjdzie wcześniej jednak, no bo to w ogóle jest mega duży czas wysyłki i jakby jestem aż zdziwiona, że to tyle idzie. No bo ja jak zawsze zamawiałam to jakoś to, nie wiem, mam wrażenie, że to krócej szło. 7 dni roboczych i elo. A tutaj po prostu, ja nie wiem, co to się wydarzyło. Ale co? Bo kurierzy na pewno nie jeżdżą w Wigilię, więc na pewno tego nie dostanę 25, ani 26. Ewentualnie w sobotę 27. Mam nadzieję, że to dostanę, bo tam są jeszcze prezenty dla niektórych osób. Także no, ej kurde, na samym dole są moje bombki.
Jakaś masakra. Dobra, tak wygląda moja choinka, jest przepiękna. I lepiej wygląda na żywo, zdecydowanie, niż na filmiku. Jest taka, widzicie, pełna. Tu delikatnie może jest tak mniej, ale ogólnie jak się na nią patrzy, przepiękna. Przepiękna. Po wieczornej pielęgnacji z dzisiejszego vlogmasa. Mam nadzieję, że taki luźny vlogmas, taki w sumie krótki, Wam się podobał. Mega luźny weekend. I co? Do zobaczenia w kolejnych vlogmasach. Dzięki za oglądanie. Pa!